Cześć, nazywam się Maciej i jestem tu po to, żeby mówić o sake. Dzisiaj chciałem wrócić do źródła, czyli do Japonii. Wiecie, że to właśnie stamtąd wywodzi się nasz ulubiony trunek ryżowy. A dzisiaj konkretnie chciałem opowiedzieć o tym, jakie jest jego miejsce w wierzeniach i mitologii japońskiej. Więc jeśli macie ochotę posłuchać o sake w kontekście wierzeń japońskich, zapraszam. Ludzie się odurzają. Wydaje się być to dobrym punktem wyjścia do dzisiejszej historii. We wszystkich niemal kulturach na przestrzeni dziejów ludzie odurzali się w jakiś sposób. Były różne, ale bardzo często wybór trafiał na alkohol, dosyć łatwo dostępny środek odurzający. I podobnie w Japonii, na wyspach japońskich, zanim jeszcze Japonia powstała jako państwo, na archipelagu Wysp Japońskich znano fermentację. Zanim jeszcze fermentowano ryż, fermentowano owoce. Jest to łatwiejsza fermentacja, nie wymaga takiej wiedzy i techniki jak fermentowanie sake. Także Japończycy znali alkohol od dawna i ta ich znajomość alkoholu i używanie tego alkoholu zostawiły ślad w ich wierzeniach. Kiedy około VIII wieku naszej ery zaczęli spisywać swoje wierzenia, tworzyć taką oficjalną wersję mitologii, zbierając historię z całego terenu ówczesnej Japonii, to w jednym z głównych mitów, który opowiada o tym, jak bogowie zstępowali z nieba na ziemię, pojawia się wątek alkoholu. Historia przedstawia się tak, że Bóg Susano, niesforny bóg wiatru, który pokłócił się ze swoją siostrą Amaterasu, zostaje wygnany z nieba, zesłany na ziemię, wygnany właściwie na ziemię. I kiedy tam trafia, przestaje być już tak niesforny nagle i zaczyna, poczuwa misję i zaczyna porządkować te wszystkie ziemie, które odnajduje. Szybko okazuje się, że nie są to puste ziemie, one są już zamieszkane. I kiedy tak sobie wędruje nad brzegiem rzeki, właśnie zauważa w pewnym momencie pałeczki, które z prądem rzeki płyną. Domyśla się, że ktoś musi zatem mieszkać przy tej rzece, no i nie musi długo czekać, bo słyszy szlochanie. Kiedy podchodzi bliżej, spotyka parę staruszków, którzy żegnają swoją córkę, ostatnią z 8 córek, ponieważ co roku wąż, potwór właściwie, Yamata Orochi, gigantyczny stwór z 8 głowami, porywał im jedną z córek i ta, która im została, to była ta ostatnia, ósma. No i Susano, niewiele się zastanawiając, proponuje swoją pomoc, oczywiście nie za darmo, tylko za rękę rzeczonej córki. I żeby osiągnąć swój cel, posługuje się właśnie alkoholem. Przygotowuje 8 wielkich kadzi, w których znajduje się alkohol. W tych kronikach, o których mówię, zapisane jest, z czego są zrobione. Nie są zrobione z ryżu jeszcze. Są jakieś ziarna, są jakieś owoce, ale ryżu jeszcze tam nie ma. Także pewnie mit pochodzący z czasów, zanim sake jako takie powstało. I kiedy Yamata Orochi pije z tych wszystkich 8 kadzi naraz, z każdą głową, upija się strasznie, traci przytomność, a Susano wykorzystuje ten moment na to, żeby wszystkie łby mu odciąć i w ten sposób zaprowadzić porządek po pierwsze na świecie, tam w tej krainie, do której zstąpił, a po drugie, żeby zdobyć sobie żonę. Także już bardzo dawno Japończycy znali tę odurzającą moc alkoholu. Pozostała ona w wierzeniach. Żeby dotrzeć do sake, czyli do tego fermentowanego ryżu, musimy pójść parę pokoleń bóstw do przodu i jednym właśnie z potomków Susano jest Bóg Omononushi. I to jest bóstwo, które samo warzyło ryż, czyli właśnie przygotowywało sake i jest uważane za bóstwo opiekuńcze fermentacji w ogólności. Najbardziej znaną świątynią w Japonii jest Omiwa Jinja w Narze, znana właśnie jako miejsce, do którego osoby fermentujące mogą się zwrócić o to, żeby ta fermentacja im dobrze szła, żeby biznes właśnie związany z alkoholem też im dobrze szedł, ale też z tego, że no właśnie spotykają się tam często w listopadzie ludzie odpowiedzialni za warzenie i zaopatrują się do dzisiaj jeszcze. Już nie tylko tam, ale tam chyba są najbardziej znane produkowane sugidama. Sugidama to jest taka kula wykonana z gałązek kryptomerii, którą zawiesza się zawsze na początku sezonu warzelnego w okolicach wypuszczenia pierwszego świeżego sake z tego roku, przed wejściem do browaru sake. Bardzo charakterystyczny obrazek. Jeśli zobaczycie takie kule, to znaczy, że tam coś z sake się dzieje. Inną świątynią bardzo mocno związaną ze światem fermentacyjnym i ze światem sake jest świątynia Matsuno Taisha w Kyoto, jedna ze starszych świątyń w starej stolicy Japonii. I ona prowadzona była przez ród Hata, który zajmował się również na dworze cesarskim fermentacją i dlatego powiązały się te dwie sprawy, to miejsce i świat fermentacyjny. I tam również można właśnie odwiedzić świątynię, zakupić odpowiednie talizmany, zakupić sobie szczęście w pewien sposób w przedsięwzięciach z sake związanych. Tak to wygląda w mitologii i w konkretnych przypadkach konkretnych świątyń, ale sake jest na tyle mocno zakorzenione w tych rodzimych wierzeniach japońskich, że właściwie trudno sobie wyobrazić jedno bez drugiego. Jeśli mieliście okazję być w Japonii, w jakimś chramie shintoistycznym, czyli właśnie takiej świątyni tych wierzeń rodzimych, to na pewno widzieliście albo całe beczki, albo butelki małe, albo nieraz nawet takie kartoniki ze słomką. W każdym razie sake. Sake to jest tradycyjny dar, który oferuje się bogom. Jest to prawie zawsze sake, ten fermentowany napój ryżowy. Są pewne wyjątki, że jakieś bóstwo lubi jakiś inny alkohol z różnych względów. Ja znam świątynię Meiji w Tokiu, która poświęcona jest właśnie cesarzowi Meiji, który modernizował kraj i sprowadzał różne, różne zwyczaje. I jednym z takich zwyczajów było picie wina, dlatego przysyłane są co roku właściwie beczki świeże z Burgundii, bo takie było jego ulubione, i stoją zaraz naprzeciwko beczek z sake, bo sake również tam jest przekazywane jako dar. W W Toshogu, świątyni, mauzoleum właściwie Tokugawy Ieyasu, przysyłane jest do tej świątyni przysyłane jest piwo od producenta pewnego jednego, bardzo dużego producenta, Kirin się nazywa. Przysyłane jest tam dlatego, że na etykiecie jest takie mityczne, na etykiecie tego piwa jest mityczne stworzenie, Kirin właśnie, a przedstawienie tego Kirina pochodzi z świątyni na parawanie, właściwie na przesuwanych drzwiach w jednym miejscu. Jest bardzo znane przedstawienie tego Kirina, które zainspirowało autorów do tego, żeby właśnie taką etykietę stworzyć dla tego piwa i w ramach podziękowania co roku znowu przysyłane jest tam piwko, jest wielka wystawa, tylko Kirin, ale oprócz tego oczywiście sake w beczkach i przed wejściem do świątyni i na terenie świątyni, tak jak mówię, prezent dla bogów, dar dla bogów, też pewnie nie przypadkowo, bo to, jak człowiek czuje się po wypiciu alkoholu, z takim boskim pierwiastkiem było kojarzone, jest może nadal kojarzone. W każdym razie na pewno napój ten i jego te magiczne nieco moce warty był podarowania bogom. I właśnie kiedy już takie beczki trafiały do świątyni, to trzeba je jakoś zagospodarować. I w Japonii jest zwyczaj, który nazywa się naorai, czyli spożywanie wspólne z bogami posiłków i napojów. Te wszystkie dary, które trafiają do świątyni, one po odpowiednich ceremoniach są utylizowane, to znaczy przekazywane ludziom. Mogą już po tym, jak bogowie symbolicznie otrzymali, ludzie mogą się z tym bóstwem podzielić, wypić i zjeść, bo nie tylko płyny, ale również jedzenie przekazywane jest jako dary. W każdym razie podczas tego naoraja można skosztować tych boskich napojów. Można ich skosztować również podczas matsuri. To jest bardzo ważny i kluczowy właściwie element w kulturze tych wierzeń rodzinnych, w kulturze shinto. W konkretne świątynie raz co najmniej do roku, ale nieraz częściej organizują matsuri, czyli święta, tak można byłoby to przetłumaczyć, które polegają na zabawieniu bogów. I żeby takich bogów zabawić, trzeba ich po pierwsze wynieść z ołtarzy, te święte przedmioty, w których Japończycy wierzą, że zamieszkuje siła kami, czyli tych ich bóstw, są wynoszone na takich palankinach na ramionach przez często duże grupy ludzi, bo takie palankiny mogą ważyć bardzo dużo. W każdym razie są wynoszone i rozpoczyna się zabawa. Nieodzownym elementem tej zabawy jest również alkohol, ten, który w większych ilościach trafiał jako dar do świątyni. Tym razem jest rozdawany pomiędzy wszystkich uczestników, oczywiście powyżej 20 roku życia, bo taki jest wiek, od którego w Japonii można pić. W każdym razie są pojeni wszyscy w trakcie tego wydarzenia i w ten sposób zagospodarowuje się sake. Jeszcze jeden jest ważny element kultury japońskiej, w którym sake gra centralną niemal rolę. Jest to ceremonia zaślubin w rycie shintoistycznym. Podczas tej ceremonii, bardzo podniosłej i wydawać by się mogło niezbyt wesołej, na pierwszy rzut oka przynajmniej. W każdym razie podczas tej ceremonii bardzo ważnym elementem jest san san kudo, czyli trzykrotne picie z trzech czarek przez państwa młodych. Przygotowywane są wystawne, płaskie takie czareczki w trzech rozmiarach, od największej do najmniejszej, od najmniejszej do największej i państwo młodzi muszą wypić trzy łyki z każdej z tych czarek, tak żeby zawiązać umowę między sobą w obliczu bóstw znowu za pomocą tego magicznego napoju. Także do dzisiaj, od zawsze, niemal odkąd sięgają Japończycy pamięcią, alkohol był ważnym elementem ich kultury i takim pozostaje. A my możemy cieszyć się z efektów pracy japońskich rzemieślników, którzy tworzą świetne sake przy pomocy swoich bogów. Jeśli Wam się podobało, to jak zwykle zapraszam do dawania łapki w górę, do naciskania tego dzwonka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!